Ale, ale serdecznie przyjaciele, moi drodzy, kontynuacja naszej przygody. Naszej mrocznej, strasznej, przerażającej przygody. Tak, witam się, moi drodzy, jak wiecie, musicie obejrzeć rzeczywiście poprzedni odcinek, żeby wiedzieć, co się dzieje. Moi drodzy, z nami jest, no, gościu, który nas nie chciał wpuścić, ale ostatecznie wpuścił. Moi drodzy, jeżeli chcecie więcej odcinków na kanale, oczywiście, żeby były dziennie, no to, moi drodzy, zostawcie łapeczkę do góry, zasubskrybujcie kanał. Dziękuję serdecznie, na ekranie trzech ostatnich obserwujących z Insta. No, moi drodzy, ja za, zawsze za dużo mówię razy moi drodzy, nie wiem czemu, ale jestem za bardzo uzależniony od tego słowa. Ale spokojnie, jak widzicie, kamera jest jakoś inaczej ustawiona, myślę, że lepiej. Dobrze, możemy rozpoczynać. Zacznijmy od zapisz pozycję. Tak, pozycja domyślnie zapisana. Mamy tutaj tira. I, i nie wiem, co mam totalnie zrobić. Miałem przyjść tutaj po lekarstwo dla mojego przyjaciela. No i, <laughs> i co dalej, no i co dalej? O, o! Doktorek! Doktorek! Więc to ty jesteś ochot... jakim? O, jakim ocho... Ja nie... Ochotnikiem? Nigdy w życiu. Prosiłem Tripa, aby przysłał kogoś, kto podejmie się pewnego ważnego zadania. Potrzebuję próbki tkanki pewnego potwora, lecz nie... Ja jestem potworem! Lecz nie takiego zwykłego zombie, tylko jak mówią tutejsi nocnego łowcy, pojawia się on tylko o zmroku, lecz spotkanie z nim graniczy z cudem, więc musisz iść do jego legowiska. Nasi zwiadowcy znaleźli jego miejsce. Znajduje się ono w górach na... E... Nie, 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 doktorze. Ja nie wiem, czy, czy ty mi akurat dasz te lekarstwo, bo widzę, że fajne masz tutaj komputerki, ale zaraz wrócę. Na razie mnie nie interesujesz, widzę, że żyjesz sobie w tirze, spoko, spoko. Nie, nie, to tam... O, patrz ty! To jest obrońca miasta! Siema. Obrońca miasta, dobrze. Okej, teraz mamy tak, dom Davida, nie wiem, kto to jest David i nie mogę tam wejść, okej, czyli nawet zapukać tam nie mogę. Rozumiem, tu mamy dom Rafaela. O, co my tu masz? sześć, dwa, wszystko zamknięte, rozumiem. Tego mogę podnieść? Nie mogę tego. <gasps> Pistolet, mogę? Proszę. O kurcze. O kurcze, nie, to <laughs> nic ci nie rozwaliłem. Raf Rafal, Rafal. E, coś tu masz? Rafal, a może u góry coś masz? Nie, przepraszam, przepraszam, że tak chodzę po chacie. Masz ciasteczka! Ale... No i wszystko zamknięte. Dobrze, Rafael, co ty masz mi do powiedzenia? Cześć! Zaczekaj chwilę, chciałbym prosić cię o pewną przysługę. Jezu, oni mi wszyscy jakieś przysługi chcą, jak tylko lek. Słuchaj, jestem zaawansowanym inżynierem w produkcji broni palnej. Chciałem dokończyć parę projektów, jednakże zabrakło mi siarki. Nie, nie mam na co za... Ja nie mogę, każdy coś ode mnie chce. Ja chcę, kurczę, nie wiem, ten lek znaleźć. Ja nie wiem, ja nie wiem. Moi drodzy, on mi powiedział, że ja jutro już będę w Wojanowicach. Także nie wiem, czy ja tutaj mam coś specjalnego zrobić, czy po prostu czekać do jutra i, i działać, czy... Nie wiem, okaże się. Tam widzę jakiegoś gościa kolejnego. A chciałem wejść tutaj. O kurde, ty co taki...
Okej, co to jest, kościół? Nie mogę biec już? Dobra, mamy troszkę tam tych y, chickenów, niby to jest chicken, wygląda jak jaszczurka. Ja nie mogę, tu nic nie ma. O Boże, tu jest trumna. E, Okej, lepiej stąd idźmy. Jak tu są trumny, to my tutaj się nie chcemy. O, buda dla psa. No ale po, po psie nawet nie ma. <gasps> Wejście! O kurcze. Dzień dobry, jest msza? O, jakaś książka, masz Biblię pewnie. E, jest tutaj cokolwiek. Cokolwiek. <gasps> Iron Coin? Co to znaczy? To są pieniądze? Czy to są... Nie wiem, wezmę to. To na pewno instant damage. Tego nie chcemy, moi drodzy. To jest jakiś syf. Tego nie chcemy. Dobra, dobra, idziemy dalej. Co my tu mamy? Nie mogę tam wejść. A jednak mogę. O, ten co tu gra. Okej, czyli tutaj nic nie ma, rozumiem. Czyli w kościele nic. Nic to... O, a tam jest przejście. O, o, jest, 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 jest. Można iść, można iść do góry. Dobrze, sprawdźmy, co czeka nas tam u góry. O Jezu, to jest creepy. Ale nie, tutaj nic nie ma, to jest dzwon tylko. Nie, oszukali nas. Niepotrzebnie tu wchodziliśmy. Uciekamy z tego kościoła, tutaj nic nie ma. Do widzenia. Dobra, idziemy dalej przez miasto. Tu mamy jakąś kolejną osobę, która na sto procent będzie coś ode mnie chciała. Mam dla ciebie interesującą propozycję. <laughs> O kurde, super. Musisz mi w czymś pomóc. Zaciekawiłeś mnie. W Prescott zajmuje się wytwarzaniem uzbrojenia takiego jak noże bojowe, ładunki wybuchowe. Wysłałem jednego człowieka, aby zdobył mi stal, ponieważ chce zrobić właśnie kilka noży, lecz gdy wracał do miasteczka, skrzynia wpadła mu do rzeki i nie mógł jej wyciągnąć, ponieważ goniła go horda szwendaczy. Jeśli mi pomożesz, dostaniesz wojskowy nóż taktyczny lub karambit. Karambit w sesa! <laughs> Wybierz, co będziesz chciał. Ja nie mogę, to nie robota dla mnie. Czemu ciągle każdy coś ode mnie chce? O, Joe! Może ty coś wiesz? A, ty masz po prostu... Okej, Joe, Joe nic mi nie oferuje, ale może Rick? Hej, poczekaj, porozmawiajmy chwilę, słucham. Potrzebuję trzech puszek <laughs> zielonej farby, aby pomalować kilka elementów. Tak się składa, że niedaleko stąd jest opuszczony plac budowy. No dobra, więc jeśli nie wiesz, gdzie jest ta budowa, to wejdź główną bramę i skręć od razu w prawo. Następnie idź cały czas naprzód, aż dotrzesz na miejsce. Nie, nie wiem dokładnie, gdzie leży ta farba, ale pokręć się po tej budowie, a na pewno... Ja nie mogę! Ja coś dostałem? Ja nie mogę, ja tu mam taki syf, że ja nie... Przepustka Prescott. Bu... O co? Aha, to jest zwykła <laughs> książka z niczym. Poczekajcie, bo ja wiem, gdzie jest ta budowa mniej więcej z tym dźwigiem, ale ja na razie nie chcę tam iść. Ja chcę się czegoś dowiedzieć. O, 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 o! Patrz, patrz, patrz! Może ty coś do mnie? Witaj. Pokaż mi swoje towary. Lekarstwo! I co, ja mogę takie lekarstwo kupić, czy nie mogę takiego lekarstwa kupić? Co ty tu masz? Tarcze. Nie wiem, czy to lekarstwo. No. <laughs> Czy to lekarstwo pomoże mojemu przyjacielowi? Ale nie wiem, no ja nie wiem. Kurczę, porozmawiajmy chwilę, zaraz wrócę, bo ja nie wiem, czy te lekarstwo mam kupić, czy, czy o które chodzi lekarstwo, na pewno nie o te. Czekajcie, gdzie tu jest wyjście? Gdzie jest brama? Bo ja się pogubiłem. Na spokojnie, na spokojnie. Gdzie była brama? Brama jest tam. Nie, gdzie jest brama? Tu jest brama?
Okej, brama jest tam, okej. Więc tak, gdzie mnie jeszcze nie było? Rick chce farbę. Czy ja faktycznie muszę po prostu coś zrobić dla kogoś i co, ja już wrócę? <gasps> Jakiś trip, kto to jest? O, zamknięte wszystkie są skrzynki. Witaj, Palionowy, przygotowuję cię do przyjęcia urodzinowego, zechcesz mi pomóc? Dziękuję, że zgodziłeś się. Tort urodzinowy. I, i co ja mam kliknąć, żeby ten quest tort urodzinowy? Nie, nie, proszę cię. Ej, ja nie kliknąłem już. A już nie mogę z tobą porozmawiać. No to tortu urodzinowego nie będzie. <laughs> Oni ciągle coś, oni... Ja nie wiem, czy właśnie coś mi to jest potrzebne do questa, żeby przejść tą całą mapę. Czy, czy to jest do tego, żeby sobie hajs zarobić w tej mapie. Ja nie chcę hajsu zarabiać, tylko ja chcę po prostu przejść. Mnie tu kasa nie interesuje. A tu nic nie ma, nic nie ma. Ja nie mogę, tu jest budowa. Jest farba. Halo, ma, ma pan farbę! Ja potrzebuję farbę, bo przyjaciel chce se samolocik pomalować. Ale farby on nie ma. <laughs> Nie, dobra, moi drodzy, chodźmy do tego dziadka. Eee, te, tego, wiecie którego, z, z tego tira. Mi się wydaje, że coś tam może faktycznie być. Na razie nic nie będziemy robić, chodźmy do dziadka i tyle. Bo to te zadanie naj, najbliżej jest, także myślę, że ono mi najwięcej da. Dziadek! Hello, palionowy, ale dziadek ty... Dziadek mi powiedziałeś, że mam coś robić, czy... Dobra, dziadek coś ode mnie chciał, ale... Aha, jakieś kordy niby podał. O, on mi podał kordy wtedy. Tylko... Yy, tylko gdzie? <laughs> Tylko gdzie te kordy teraz? Bo ja tu mam książki, ale ja, tych, ja tego tutaj nie mam. To nie tak, że wiecie... To, to nie tak, po prostu. O, wyjście, dzięki. Dobra, ja mam plan, moi drodzy. O kurde, ile ludzi! Zostaw mnie, zginiecie? Czemu wy nie giniecie? O, zginiecie, elo. Jestem niezniszczalny tutaj, a. Wszyscy poginęli, elo. Dobra, moi drodzy, ale ich tu się respi. Yy, chodźmy na tą budowę w takim razie, nie wiem. Widzicie, o, tu patrz, patrz co tu jest, tu jest dźwig ogromny. Nie wiem, nie wiem, czy uratuję tego przyjaciela. Nie wiem, co ja mam robić tak naprawdę, bo żadnych informacji tak nie, nie są podane, które dokładnie mam robić, tylko jest kilka zadań, które mam sobie wybrać, a ja jutro już niby wracam na Wojanowice, także zrobię sobie jakieś zadanko i mam nadzieję, że to faktycznie będzie koniec. Że to będzie koniec, także o, tu jest jakiś zombiak, ale patrzcie, jaki ładny, jaki ładny dźwig. Co tu się dzieje? Dobra, ale chodźmy. Yy, może tam będzie ta fa farba. Potrzebujemy zieloną farbę, czyli najlepszy kolor oczywiście. Yy, sprawdźmy, sprawdźmy, czy tam cokolwiek w ogóle jest. Tylko na razie widzę dźwig, pełno jakichś zombiaków, ale jesteśmy. Dzień dobry, gdzie jest farba? Ja nie mogę, nie. Kurde, jeszcze za plecami. On jest niezniszczalny, ten mały wypierdek. A, wybije! No umieraj! Dobra, bo tylko ten mały mnie denerwuje, bo jest taki szybki. A te wolne... O kurde! Zginę, zginę. Ja nie mogę! O, jazda! O kurcze! Przypał!
Pyk, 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 pyk. O kurde, przypał! Jezu, nie mogę nic zrobić. Jezu, full auto! Ładuj to! Ładuj! Jezu, ile ich idzie? Ile jeszcze mam tych naboi? Dobra, dobra, żyjemy na szczęście. Okej, zjedzmy sobie. Ile tu jest w ogóle budynków? Moi drodzy, z racji takiej, że to jest ostatni film na tej mapie, a chcę jakkolwiek pomóc temu Frankowi, a nie mam czasu, no nie wiem, kupimy, moi drodzy, to lekarstwo, po prostu co tam jest. No jeszcze chociaż w tym świecie chcę mu jakoś pomóc, żeby nie być takim chamem. O, wszyscy tutaj poginą, elo. No chodźcie tu do mnie, jaka raja! Ich tu jest chyba z trzydzieści. Dobra, na razie chodźmy, na razie chodźmy. Nikomu też z miasta nie pomogę, no nie mam po prostu tyle czasu, żeby każdemu coś tutaj, na przykład, nie wiem, ten, a... Czekajcie, te questy były gdzieś w ogóle tu, o, patrzcie. No jakiś nocny łowca. Ja nie mam czasu na to wszystko, naprawdę. I <laughs> nikt mi nie chce dać tego lekarstwa, także postanowię na razie je kupić. Jeszcze zwiedzę to miasto, co tutaj jest dokładnie, tutaj nawet nie mogę wejść. Ale Trip to jest w ogóle dowódca, czyli tam chyba mieszka ten dowódca. Ale poczekajcie, mm, tak, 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 kupimy. Nie wiem, nie mam <laughs> pojęcia, że co, coś to da totalnie, ale kupię to, kupiłem. Kupiłem, nawet kupię dwa, bo już mnie w tym świecie nigdy nie zobaczycie. I nie wiem, nie wiem, czy mu jakkolwiek <laughs> pomogę, czy to w ogóle jest potrzebne, ale mnie nie będzie jutro tutaj i, i wiecie jak jest. Tu jest mieczyk, no to Trip chciał oczywiście ciasteczka, przepraszam cię Trip, ale nic, nic dla twojego miasta nie zrobię, po prostu sobie kupiłem tylko lekarstwo, to nawet nie mogę wejść. Mhm, super! Do tego samolotu w ogóle da się wejść, do, na którym oni siedzą. On chciał też farbę, przecież każdy chciał w ogóle coś ode mnie w tym mieście, a ja <laughs> nic nie mogę zrobić. A tu się chyba nie da wejść nawet do tego. Chyba, no, nie da się. Nie da się po prostu do tego wejść, da się, mogę tu przejść, ja nie mogę, nawet się nie da przejść. Dobrze, mamy jedzenie jakiekolwiek. Dobra, już jesteśmy, nie dość, że biedni, to jeszcze jedzenia nie mamy. Nawet nie mogę iść na te pola uprawne. Ja nie mogę, no, no dzieje się masakra, przyjaciele. <laughs> Nie wiem, jest, jest tragicznie. Tutaj nic nie mogę zrobić, tutaj nic nie mogę zrobić. A tu jest jakiś opuszczony samolot, W C. O. Ty, ten samolot wygląda prawie jak tamten, co się rozbił. A ty kim jesteś, Josh? Witaj, potrzebuję twojej pomocy. W czym dokładnie? Już od jakiegoś czasu pracuję nad skonstruowaniem pewnego drona. Drona, o kurde, w tych czasach, gdy skoń-, go skończę, pomoże nam przy patrolowaniu terenu wokół naszego miasteczka. Bez zbędnego narażenia ludzi, niestety go do jego skończenia brakuje mi kilka bardzo potrzebnych. Czyli, moi drodzy, kolejny raz ktoś, ktoś ode mnie chce. Przepraszam, zrozumiałem, ale nigdy mnie już tu więcej nie zobaczysz. Nie mogę tego nawet otworzyć. Ja nie mogę. O, klucz dostałem. Klucz Luisa. Klucz do stacji benzynowej? Dostałem jakiś klucz jeszcze. Nawet nie wiem, nie wiem po co. Ale mnie tu już nie ma. Ja mam leki, a ty co? Jaka gangsterka idzie, pa.
Nie, dobra, moi drodzy, idziemy z tego miasta. Nic więcej tu nie zdziałam, nie pamiętam nawet, co oni ode mnie chcieli jeszcze. To jest życie, moi drodzy, to jest życie. Nie wiem, czy to coś da. Nie wszystko musi się udać, tak? Nie wszystko zawsze się udaje, nie wiem, czy go uratuję, ale mnie w tym świecie już nigdy po prostu nikt nie zobaczy, yy, bo to jest ostatni dzień. Przestańcie mnie gonić, proszę, proszę przestać. O, o, to jest stacja? Tak, tak, to jest na sto procent. Ha, to dobrze zapamiętałem, patrzcie, tu jest stacja benzynowa, dobra. Czyli mamy klucz do stacji, nie wiem po co, tu jest jakiś kicek bez uszu. Czy to jest królik bez uszu? Dobra, to jest straszny jest ten świat. Ja nie mogę, ile tu jest ludzi. Dajcie spokój, nie mam jedzenia. Proszę mnie zostawić, ja mam kluczyk do stacji benzynowej, także wy, ja mam wstęp, wy nie macie wstępu. Mogę tu jakoś wejść? Ja nie mogę, nie mogę tu wejść. Dobra, zrozumiałem. Tu coś jest? Jedzonko chcę. Kurde, nie mogę tego zamknąć! Ej, bo zginę. Ja nie mogę, przypał. Ładuj to, ładuj to! Dobra, niech oni zginą, please. Czy jest tam cokolwiek? Ja nie mogę, słyszę te straszne dźwięki jeszcze. Jezu, tu jest hajs tylko... O, ale lekarstwa są! Co prawda stare, ale może też mogą pomóc temu. Wszystko, wszystko pozbieram, co tam... Kolejna skrzynka, zamknięta. Zamknięta, tutaj coś jest? Też nic nie ma. Okej. Tylko po... <laughs> Po co mi jest ten klucz teraz? Po co mi jest kluczyk? Idziemy, idziemy, przepraszam, nie, nie, proszę mnie pozostawić. Klucz! Gdzie tu jest wejście do tej stacji benzynowej? Po co mi jest ten klucz? Do stacji... Klucz do stacji benzynowej. O! O, dzień dobry. Widzicie, to się... Nie, pająk tu nie wejdzie. No, pająk, dobra, idziemy. Sprawdźmy, co my tu mamy. W takim razie mieliśmy klucz. Może tu będzie jeszcze jakiś, jakiś coś, coś pomoże, może... Jezu, jeszcze wyrzucam mieczyk swój. Coś, co może pomóc Frankowi. Blokada... Drzwi wejściowe odblokowane, okej. O, dobra, Jezu, są otwarte, tylko... Po co? Co, co mi, co mi to dało, że tu są drzwi otwarte, jak są tamte otwarte? Nie rozumiem totalnie. <gasps> Dobra, jedzenie! Jedzenie! Przedmiot do zadania, kawa, znowu kawa, kolejna. Śmigło, przedmiot, no tego, tego i tak już nie będę potrzebował, wszystko to im oddam. Ale mamy ciasteczka, zauważcie, jabłko. Dobra, widzowie. Ile tu jest jedzenia? Tylko ciasteczka zabieramy, nic więcej nie będę potrzebował już. Ile tu jest rzeczy w szafeczkach? Czy mamy tu jabłka, ciacha, jabłka, tu jest kolejny wentylatorek. Dobra, nie widzowie, my nic nie zabieramy z tego. Tu jest kolejny przedmiot do jakiegoś zadania. Nie, idziemy stąd. Bierzemy jedzenie.
Spadamy tam, do bazy wojskowej, oddajemy to i czekamy, moi drodzy, po prostu, aż on w końcu mnie przeteleportuje do Wojanowic. Mam przynajmniej taką nadzieję, nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia, eee, jak, jak to wyjdzie, ale zobaczymy, przyjaciele, zobaczymy. Gdzie ja mam iść teraz? Dobra, biegnijmy, mogę biec przynajmniej, mam, mam jeszcze sześć ciastek. Dobra, chyba w tamtym kierunku to gdzieś było, ale to zobaczę, bo to będzie widać od razu. Bo to jest ta baza wojskowa, to jest taki gigant. Okej, tu jest kolejne jakieś pomieszczenie, ale my tam już nie idziemy, my chcemy... Jezu, nie mogę biec! Zostaw mnie. Dobra, biegnij, mamy jedno ten. Gdzie jest ten? Kurczę. Ja se biegnę. Jezu, on mnie nadal goni. Jaki uparciuch. Tam jest miasto, dobra, tam jest miasto, w tak, w takim razie my, my biegniemy tam. Troszkę nam to zajmie. Jest i nasza baza wojskowa. Dzień dobry, to są, moi drodzy, nasze ostatnie chwile yy, w bazie wojskowej. Ale chodźmy, chodźmy, już jesteśmy bliziutko, troszkę mi zajęło. Może to nie jest aż tak daleko w sumie od tamtych miejsc, ale, ale nie chciałem wam już tego pokazywać i, i was zanudzać. O, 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 jak mi przykro, zapomniałem, że wy tu umieracie. Czy mnie możecie tu dotknąć? Czekaj, czekaj. Ahaha, jakie zarąbiste. Patrz, patrz, patrz. Elo? Nara? O kurde, ale ty jesteś straszny. <laughs> Zarąbiste. Dobra, moi idziemy, moi drodzy, idziemy szybko do, do Franka. O, chodźmy, chodźmy. Ba- jesteśmy w bazie. Jest ciężko, jest ciężko, przyjaciele, ale chodźmy, chodźmy, dzień dobry. Witam wszystkich serdecznie ponownie. Czy ja mogę jakoś uratować pana Franka? Jest pan doktorek, dziękuję, dzień dobry, doktor Ernest. Blok operacyjny? Gdzie, gdzie był Frank? Nie ma. Ty, a kto tam jest? Czemu on pod łóżkiem le... <laughs> Czemu on pod łóżkiem leżał? Okej. Blok operacyjny. Ej, tu się da w ogóle wejść, już patrz. Włóż przedmioty lecznicze do tej skrzyni. Okej. A co to jest? Co tam? Jak włożyłeś itemy lecznicze do skrzyni, to skocz tutaj w dół i wrócisz na Wojanowic. Czemu tam jest jasno? Dobra. Nie wiem, dobra, wkładam, moi drodzy, te itemy. To jest no, trutka, to nie będę mu trutki tutaj. Wo dobra, butelkę wody mu tutaj damy. Prawda? Lekarstwa. Lekarstwo. Nie wiem. Wszystko, wszystko mu to oddamy, okej? Wszystko, co mam, oddamy mu. Nas tutaj już na tym świecie nie będzie. Jeszcze mu damy, w sumie damy mu kasę. I pistolet. O. I teraz mi się wydaje, że tam jedno jabłko to już olać, zjemy sobie, <laughs> żeby się nie zmarnowało. O nie! Aż gdziekolwiek iść, lecz nie możemy odpuścić, my już jesteśmy coraz bliżej celu. Ja, jesteśmy bliżej, mnie już tu nie ma. Czyli Globalny Instytut odnaleźć właśnie to miejsce. No dobrze, ale jak mam to zrobić?
Rozumiem, a co z... Przykro mi. Karta magnetyczna. Frank, mnie tutaj już nie ma, zrozum. Ja już nawet tego nie będę czytał, żeby mi nie było smutno. Frank, ty masz tutaj itemy lecznicze, sam sobie dasz radę. Ja, ja Frank, stąd spadam. Mnie nie ma. Ja uciekam. Nara, Frank. Jezus, gdzie ja lecę? O nie, jest przepaść! Moi drodzy, wpadłem w dziurę i nie wiem, gdzie jestem teraz. Halo? Ja... Kopię się w... jakbym był gdzieś uwięziony. Czemu jest tak czarno? To spokojnie, nie, że ja, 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 że ja widzę, a wy nie widzicie. Ja też nic nie widzę. Dobra, będę... Czy da się to skopać, czy ja tu jestem uwięziony na zawsze? Jezu, gdzie ja jestem? Ja nie mogę. Nie mogę się patrzeć. Trzymam cię... O! Gdzie ja jestem pod wodą jakąś? Co to jest? Ej, gdzie? Co to jest za miejsce? Halo? Gdzie ja byłem uwięziony? Pod wodą tutaj? Co to? Czy ja byłem uwięziony? Czy, gdzie są moje itemy? Ale jestem dobra. Spokój. Jesteśmy w Wojanowicach. Dobrze. Moi drodzy, teraz wysta- wystarczy, że spotkamy Wojana. Nie wiem, czy dziś, bo nie mam pojęcia, gdzie on jest. Ale jesteśmy. Co ja mam zrobić? Czyli tutaj, tutaj byłem uwięziony, tak? W tym miejscu. Czekać, jak chcę to zobaczyć. Czy, czy tutaj, czy, czy gdzie indziej. Okej. No tak. <laughs> Świetnie, byłem uwięziony tutaj, no. Zarąbiście, byłem zakopany jako grób. Nie, no dobra, moi drodzy, ważne, że wróciliśmy. Nie wiem, co teraz z tym Frankiem, z tam moim przyjacielem będzie. Lek dla niego przyniosłem. I, i no, no, zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Moi drodzy, ja jestem już w Wojanowicach, ale i tak już widzimy się w następnym filmie, tutaj będziemy kończyć, jesteśmy przynajmniej, tak? To jest najważniejsze. Subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapeczki do góry, widzimy się oczywiście jutro. Także do zobaczonka, mam nadzieję, jak już byłem, jak widzicie, wróciłem. I okej, tak jak mówił, trzy dni to trzy dni. I teraz, przyjaciele, wrócimy i może spotkamy tego on, tak jak on obiecał, także liczmy na to, liczmy na to. Siemano!